Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka z Tales of the Walking Dead, ale zanim zaczniemy, to słuchajcie, jedna rzecz o Ricku, ponieważ Andrew Lincoln, czyli właśnie aktor grający Ricka Grimesa, jakieś cztery pięć dni temu opuścił Los Angeles i pojechał w tym momencie kręcić do Atlanty. Dokładnie tak, Atlanta, pamiętamy pierwszy sezon The Walking Dead. To jest, myślę, że dosyć interesujące. Możemy to też połączyć z tą informacją z odcinka sprzed tygodnia, w którym mówiłem, że wkrótce zaczynają kręcić serial o Ricku i Michonne, więc być może nawet już zaczęli, chociaż osobiście wydaje mi się, że to chyba trochę za szybko, ze względu też na to, że spin-off o Daryle, Darylu w Europie jest dopiero kręcony za miesiąc, to znaczy we wrześniu i to chyba nawet w drugiej połowie. No, a dobrze wiemy, że spin-off o Darylu w Europie będzie jakoś w sierpniu w przyszłym roku, a w październiku dopiero o Ricku i Michonne, więc trochę chyba za szybko. Oczywiście tam ze, ze źródła informacji potwierdzonego wiemy, że wkrótce mieli zacząć kręcić, więc być może nawet już zaczęli, kto wie. No, interesująca informacja, pomyślałem, że o tym wspomnę, bo raczej nie ma co tym nagrywać jednominutowego odcinka osobno, więc wspomnę to przy okazji tego odcinka. A co w tym odcinku? W tym odcinku, słuchajcie, mamy tytuły, jak i również opisy do każdego z sześciu odcinków Tales of the Walking Dead, no czyli całego Tales, jakie dostaniemy, to znaczy pierwszego sezonu przynajmniej, mam nadzieję, że będzie więcej. To znaczy teoretycznie powinno być, ale pewnie zobaczymy, jak się te, te przyjmą. <clears throat> A zatem zaczynajmy. Opisy mamy, mamy opisy, tak, mamy też teoretyczne tytuły, bo tutaj widzimy, że epizod, tak, sezon pierwszy, epizod pierwszy, tak, i właśnie Evie and Joe. To jest taki, to jest chyba oczywiście imiona tych postaci, więc nie wiem, czy to jest tytuł na zasadzie, że faktycznie po prostu się będą imionami postaci nazywały tytuły, ale wydaje mi się, że raczej po prostu na ten moment jeszcze one nie zostały udostępnione. Tak czy siak, zaczynajmy. A, ty też przy okazji możemy od razu już wiemy mniej więcej, jak, w jakich odcinkach będą jacy aktorzy. No tutaj mamy Terego Crew, zresztą co widać, tak. Tak czy siak, co tutaj mam napisane? W opowiadaniu o podróży samotny mm, preper, że tak powiem, czyli no wiecie, ci co przygotowują się na apokalipsę w swoich bunkrach, tak, porzuca swój bunkier w poszukiwaniu kobiety z przeszłości. Ym, po drodze spotyka nieprawdopodobnego sojusznika, który jest skrajnym przeciwieństwem jego. No i razem łączą siły, by odnaleźć zaginionych bliskich. No czyli oczywiście wiemy dobrze, że on spotka tą kobietę, tak, z którą gdzieś tam razem będą łączyć siły. Wiemy, że on tam, ona tam zażartowała już sobie na zwiastunie. No to może być dosyć ciekawa relacja, bo to będą właśnie skrajne przeciwieństwa siebie. I będą musieli razem połączyć siły, żeby odnaleźć bliskich. Co z tego wyniknie i jak to się dalej potoczy? Na zwiastunie widzieliśmy jakiś moment, w którym chyba właśnie Terry Crew uciekał chyba z związanymi rękami z jakiegoś bunkra, czy skądś indziej. No, było troszeczkę śmieszków. Szczerze mówiąc, może tutaj być... No, w sensie mamy napisane drama, horror, science fiction, tak? To akurat przy każdym odcinku. Więc na pewno będzie to jakiś dramat, na pewno będzie jakiś horror. No w tym, w tym odcinku wydaje mi się, że będzie troszeczkę zabawy. W sensie sam Terry Crew był strasznie podekscytowany, jak gadał na Comic-Conie, e, właśnie o tym swoim odcinku, więc liczę na to, że będzie ciekawie.
Natomiast też mimo wszystko wydaje mi się, że może być trochę smutno z tego powodu, że to też jest dramat. Dokładnie tak. Dobrze, lecimy drugi odcinek i tu jest w ogóle ciekawe, bo dopiero w drugim odcinku będziemy mieli te dwie kobiety z tego C D C, ta, że oni sobie poradzą z tej całej Atlanty, gdzie szczerze mówiąc myślałem, że one będą jako pierwszy odcinek, ale lecą jako drugi. Tak czy siak tutaj mamy szybkiej, zmieniającej się rzeczywistości, bla bla bla, <laughs> tak. Mamy tutaj niezadowoloną recepcjonistkę i jej apodyktyczną szefową i są razem uwięzieni w Atlancie, gdy całe miasto zapada się pod apokalipsą zombie, no i zmusza ich to do współpracy razem, by uciec z miasta. Tak, w skrócie. No tak. No szczerze mówiąc to no, może być ciekawa relacja z tego powodu, że to będzie taka, <laughs> taka relacja pracownika z szefem i gdzieś tam będą próbowali uciec z tego, ale czy to będzie coś nowego? Trochę śmierdzi takim pierwszym sezonem Fear the Walking Dead, nic specjalnego, szczerze mówiąc. No, będzie Atlanta, więc będzie troszeczkę pewnie jakichś easter eggów, smaczków, pewnie jakichś nawiązań do komiksów mm, i tego typu rzeczy, ale czy to będzie dobre? W sensie widzieliśmy teoretycznie tą dwójkę już nawet na zwiastunie, jak stali sobie chyba na moście gdzieś, gdzie są drogi, które, którymi się wjeżdża lub wyjeżdża z Atlanty, więc teoretycznie z miasta im się udało wydostać. Ale czy tak do końca? No właśnie, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Bo teore- teoretycznie, <clears throat> wiecie, dużym zaskoczeniem byłoby to, jakby na przykład każda historia Tales of the Walking Dead, z tych oczywiście innych postaci poza Alfą, bo wiemy, że Alfa przeżyje w Tales, no bo zginęła w The Walking Dead, prawda? Ale żeby każda inna historia nagle zakończyła się śmiercią każdej postaci. To przyznam się szczerze, że byłoby trochę mocne. <laughs> I trochę chyba też głupie, bo wiecie, zawsze jest szansa, że jak ludziom się spodoba jakaś postać, że jak fajnie ją wykreują, to po prostu gdzieś ją pokażą. Nawet jakby się nie spodobała tym ludziom, to gdzieś tam się pojawi w jakimś odcinku, czy to Fear the Walking Dead, jeżeli by się nie spodobała, a jeżeli by się spodobała, no to może w jakimś spin-offie. Um, spin-offie w jednym z trzech, które będziemy mieli w przyszłym roku, no bo raczej w jedenaście C już trochę bez szans. <clears throat> No. Yy, także zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Niemniej jednak ta dwójka, szczerze mówiąc, ten odcinek jakoś do mnie nie przemawia. To raczej będzie słaby odcinek, przynajmniej dla mnie. Yy, no i dobra, lecimy trzeci odcinek Alfa. Tak, trzeci odcinek będziemy mieli Alfę, właśnie Samantha Morton. Yy, i Lydię, rzecz jasna. No i dobra, więc tak. Yy, matka ewoluuje po tym, jak ona i jej córka uciekli przed przemocą. Yy, no i znaleźli gdzieś tam schronienie na zabytkowym parowcu chyba, <laughs> tak to można powiedzieć, Steamboat, chyba coś takiego? Chyba tak to można powiedzieć? Też nie jestem do końca pewny. No i spokojna atmosfera pogarsza się yy, Gdy próba zamachu e, zmusza matkę do powrotu do swojej brutalnej przeszłości, by chronić swoje dziecko, tak? Więc no oczywiście ktoś będzie chciał porwać Lydię, już mieliśmy to na zwiastunie, jak, jak właśnie Alfa krzyczy Lydia, baby, tak, że coś tam się stało. No przyznam się szczerze, że no chyba będą chcieli pokazać tą Alfę z takiej trochę lepszej strony. Ale w sumie po co, jak widzieliśmy w jedenastym sezonie, tak? Nie, w dziesiątym, tak, w dziesiątym sezonie widzieliśmy, że ona w sumie olała swoją córkę i ją chciała zabić. <laughs> Super. To teraz nam pokażą, że jednak ją tutaj chroniła. No to takie trochę... Hmm, no ale cóż. Yy, też taki odcinek moim przynajmniej zdaniem Alfa, no nie wiem, czy to jest sens. Znaczy, wydaje mi się, że może być ciekawe to takie pierwsze powstanie tych szepczących, takie to jak ona się zżyła z tymi zombiakami, coś w tym stylu i... No i to raczej będzie takie, wiecie, no, pokazanie antagonistki. Raczej wszyscy, którzy będą otaczali Alfę, zginą, a nie ona. I nie Lydia, no bo to dobrze wiemy, że one przeżyją. No taki odcinek może będzie ciekawie, zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. A dalej mamy tego staruszka, tego staruszka właśnie. No i tutaj mamy taki opis. W filmie przyrodniczym, którego akcja rozgrywa się w martwym sektorze, przyrodnik badający właśnie zombie, tak, spotyka uduchowionego osadnika. Interesujące. Między nimi powstaje nieprawdopodobny szacunek, coś w tym stylu. I gdy osadnik próbuje argumentować na rzecz odzyskania ziemi z martwych. Coś takiego, w sensie nawet sobie to przetłumaczyłem tutaj. Między nimi powstaje nieprawdopodobny szacunek, gdy osadnik próbuje argumentować na rzecz ludzi odzyskania z ziemi martwych. <laughs> Trochę nie wiem, o co chodzi. Dziwnie to brzmi. Tak czy siak, jakby na zwiastunie mieliśmy, że ten staruszek w jakiś sposób chyba bada te zombie, dlaczego one takie są. I jakaś tam kobieta do niego mówiła, że <laughs> a co tutaj badać, co nie? Chcą nas, chcą nas pożreć i tyle, co nie? Więc no to raczej będzie taka relacja między tą dwójką. E, przyznam się szczerze, no jestem ciekaw w sumie, który z tych odcinków będzie trzydzieści pięć lat po apokalipsie, bo na pewno nie będzie to odcinek z Alfą, czyli trzeci, na pewno to nie będzie odcinek drugi, gdzie próbują uciec z Atlanty, gdzie jest początek. Teoretycznie to może być odcinek z Term Crew, bo jest ta cała apokalipsa. Ten odcinek czwarty, jak dobrze pamiętam, z tym staruszkiem miał się dziać chyba jakieś dziesięć lat po apokalipsie, więc on odpada, jak dobrze słyszałem, chociaż może źle słyszałem. Teoretycznie mm, badanie tych, dlaczego zombie są takie, no raczej by nie badał po trzydziestu pięciu latach, prawda? No raczej już by chyba odpuścił sobie, chociaż kto wie, może. Tak czy siak, no wydaje mi się, że tak jak mówię, słyszałem, że on raczej będzie w okolicach dziesięciu lat, czy coś w tym stylu, więc raczej nie. Hmm. No i właśnie, no i teraz lecimy do dwóch ostatnich, myślę, że najciekawszych odcinków. No i tutaj jest, tutaj jest właśnie ten odcinek, na który ja najbardziej liczę, że będzie najmocniejszy i najciekawszy.
Tutaj można powiedzieć, że takim thrillerze w stylu noir, czy coś w tym stylu, coś, coś chyba takiego. Młody nieznajomy nagle budzi się w niebezpiecznym obcym mieście, nie pamiętając, jak się tam dostał, to znaczy ma totalnie wymazaną pamięć i musi sobie po, poskładać fragmenty swojego złamanego umysłu, aby odkryć, dlaczego mieszkańcy miasta oskarżają go o morderstwo. Tak, to jest ten moment, w którym, w którym ten tłum miasta z pochodniami i widłami go wziął, że o, morderca, morderca, tak, skazał go. To ten właśnie, mm, e, właśnie aktor z The Boysów, tak. Zresztą mamy tutaj jego imię napisane. E, tak czy jak, e, myślę, że to może być ciekawy film, tam Jesse T. Usher, da? Czy jakoś tak to się czyta. E, tak czy jak, myślę, że to może być mocny i naprawdę dobry odcinek. Szczególnie, że no jest tutaj opcja, że on faktycznie zacznie sobie przypominać to, co, że stracił pamięć od jakiegoś uderzenia, czy coś w tym stylu i się okaże, że on był faktycznie jakimś psychopatycznym mord- mordercą i, i gdzieś tam, wiesz, nie, nie będzie nawet tego świadom, prawda, nie rozumiał i wszyscy będą go chcieli zabić za coś, coś takiego. No przyznam się szczerze, że to jest bardzo, bardzo ciekawy odcinek. To będzie naprawdę mocny taki thriller, gdzie pewnie gdzieś tam będziemy za tą postacią, ale potem jednak się odkryje, że no właśnie, coś to jest nie tak i... No zobaczymy, zobaczymy. Jest naprawdę fajny potencjał w tym odcinku. Ja myślę, że to będzie najlepszy odcinek, przynajmniej tak mi się wydaje. Oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale naprawdę, tutaj jestem już nahypowany. Szkoda, że to dopiero jedenastego września. Hmm. Akurat Sadek. No cóż, trudno. Lecimy dalej. Z odcinkiem oczywiście szóstym, osiemnastego września, tak jak mówię. Od czternastego sierpnia do osiemnastego września co tydzień każdy odcinek. No i tutaj mamy odcineczek z tą kobietą na zwiastunie, co widzieliśmy, że była ścigana przez jakiegoś zombie. Niemniej jednak okazuje się, że tutaj w ogóle jest cała para. E, tak czy siak. E, nawiedzająca opowieść o parze po traumie apokalipsy, która może, ale nie musi być dręczona przez nawiedzony dom. E, przerażające wspomnienia połączone z niewytłumaczalnymi zjawiskami w domu odbijają się na psychice pary i na ich związku. No cóż, przyznam się szczerze, brzmi też interesująco i brzmi też ciekawie. I tak, jakbym miał osobiście powiedzieć, to chyba najbardziej jestem najarany na właśnie piąty, szósty i na pierwszy odcinek chyba też może być ciekawy. W sensie na pierwszy może nie jestem jakoś mega bardzo zajarany. Po prostu jest Terry Crew, może być ciekawie, może być trochę zabawnie, może być trochę e, dramatu. Natomiast najbardziej na piąty i szósty odcinek, no bo ten odcinek z Alfą, mm, ten odcinek z tą dwójką z tego C D C, a, no i ten odcinek z tym staruszkiem, który będzie gdzieś ten, no nie wiem, taki też klimacik Fear the Walking Dead trochę taki, mm, nie, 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 nie kusi mnie po prostu. Najbardziej piąty, szósty odcinek dla mnie. Pierwszy myślę, że też spoko, pozostała trójka obejrzę pewnie, ale raczej bez szału, nie spodziewam się niczego specjalnego. E, tak czy jak w tym domu, no może być ciekawie. Jestem ciekaw w sumie, czy to po prostu nie będzie dwójka psycholi, która, mm, zważywszy na to, co przeżyli, po prostu będzie im się wyobrażało, że ktoś na nich poluje i coś się dzieje. <laughs> I po prostu to będzie dwójka wariatów, co nie? To by też byłoby śmieszne rozwiązanie. No. Hmm.
Tak czy jak coś się dzieje, być może tam właśnie będzie pierwszy raz nowy zombie pokazany, który w jakiś sposób będzie na nich polować. Możliwe, że, no właśnie, też się zastanawiamy nad tym, który odcinek będzie trzydzieści pięć lat po wybuchu apokalipsy. Wątpię, żeby tak ostro wjechali z Terrym Crew, że to jest pierwszy odcinek, chociaż niby się siedział w bunkrze. I niby w sumie tamta też, no może, może, chociaż trochę nie chce mi się w to wierzyć. Teoretycznie, no co, piąty, szósty odcinek by z takim czymś wjechali? Hmm. No zobaczymy, zobaczymy. E, tak czy siak, no jeżeli piąty, no to by okazało, że nadal są pojebani ludzie. <laughs> Przecież szósty, no to by okazało się, że co, no. No, no że nadal są te zombie yy, i to jeszcze te nowe inne warianty. No bo raczej stawiamy, że tam będzie raczej ten nowy wariant. Będzie polował na nich, no chyba że to będzie jakiś psychopata, który dręczy tą dwójkę ludzi i zamknął w domu i to będzie coś z cyklu yy, chyba szóstego odcinka jedenastego sezonu, gdzie tam Connie została uwięziona i tam właśnie byli... A, w sumie to mogą być nawet... Nie, to chyba nie będą ci sami. Tam był ten klimat takiego trochę rezydenta, co nie? Yy. Więc być może to będzie podobny klimat, zobaczymy. Tak czy siak tyle, jeżeli chodzi o to. Teoretycznie mamy tutaj też tytuły tych odcinków, gdzieś tam jakby ich nie czytałem, bo nie jestem pewny, czy one faktycznie są oficjalne, czy nie, nie zostaną jeszcze jakoś zmienione, ale wydaje mi się, że raczej są chyba oficjalne. Tak czy siak mamy też opisy, więc jest git. Hmm. No i co, tak to się prezentuje? No dajcie znać, na które odcinki wy najbardziej się napalacie, no ja na piąty, szósty, no i ten pierwszy, no bo jest Terry Crew. A tak poza tym, no to tak, no obejrzę, zobaczymy jak wyjdzie. I co, ode mnie tyle, łapka w górę i subskrypcja mile widziana, jeżeli odcinek wam się spodobał. I co, i myślę, że jakoś w przyszłym tygodniu zaczniemy już ten drugi sezon gier The Walking Dead z Clementine, już na sto procent, dokładnie tak. Przysięgam, że już będą. Jak i również właśnie zastanawiam się o tym Neganie i Maggie też jeszcze, czy nie nagrać jeszcze coś o nich. Bo też pojawiło się kilka ciekawych zdjęć. Myślę, myślę, że możemy też nagrać jakiś jeden odcinek. Jakoś na piątek za tydzień, myślę, by takie coś wleciało. Tak czy siak, co, tyle ode mnie. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.